Cześć, witajcie, z tej strony Bartek, na, witam na moim kanale Bartosz Team dziewięć. Będziemy przygotowywać pod wywózkę obornika z boksów. Idę właśnie odkręcić siatkę. Dobra. A tu co to za kluczyk jest? Kurde, muszę iść po ósemkę. Mam już ósemkę. Idę właśnie odkręcić. Mamy dzisiaj ogólnie pierwszego marca. I szykujemy się pomału na sezon. Na sezon się szykujemy. O, leci. Leci, leci. Bym musiał tu wejść. O. O. Dobra, tu wezmę i przełożę tu. Dobra. Dobra, i wezmę jeszcze ten kołek stąd. O, dobra, wezmę ten kołek jeszcze stąd. I można powiedzieć, można powiedzieć, by że, że to jesteśmy już przygotowani. Dobra, to mamy i jeszcze to. Jeszcze to. Hop. Dobra. Idziemy coś jeszcze naprawić. No dobra, bierzemy, chyba to była dziewiętnastka, nie, to była siedemnastka. I idę jeszcze dokręcić gałkę do w ciągniku do kierownicy, bo dzisiaj właśnie przyszła i zamontowałem, ale po prostu za luźno ją dokręciłem. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale ale trudno się mówi. Trzeba z drugiej strony. Z drugiej strony. Z drugiej.
Nie chcę wiedzieć jaki to, po co mówisz, to nie to. Nie umiałem kochać wprost, znowu zabił los. Jeszcze wczoraj chciałem zmienić w sobie coś i odlecieć byle gdzie. Jeszcze wczoraj mogłem być daleko stąd, dzisiaj znowu pada deszcz. Jeszcze wczoraj chciałem zmienić w sobie coś i odlecieć byle gdzie. Jeszcze wczoraj mogłem być daleko stąd.
Dobra. Idziemy odnieść klucz i na dzisiejszy dzień to kończymy. Kończymy dzisiejszy dzień.
O kurde.
I've already been to Barcelona, and last week I was in Paris. And yeah, I got the flowers from Amsterdam, but now I wanna go to one place. L A, L A, L A, L A. I just wanna go to L A, L A, L A, L A, L A. I just wanna go to L A, L A, L A, L A. I just wanna go to L A, L A, L A, L A, L A. I just wanna go to L A.
I will never lose my love for Tokyo. I never feel as high as in Dubai. Yeah, I got my Gucci from Milano. But now I wanna go to one place. L A, L A, L A, I just wanna go to L A, L A, L A, L A, L A. I just wanna go to L A. I just wanna go to L A, L A, I just wanna go to L A.